Także już witajcie, jestem M W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. A dzisiaj, dzisiaj przygotowałem dla składzik za sto pięćdziesiąt tysięcy monet, przynajmniej tyle wczoraj kosztowało, bo wiadomo, te ceny na FIFA zmieniają się w kalejdoskopie, w każdym bądź razie. No, dla niektórych może on się przydać, ponieważ, no, jak wiadomo, zbliża się okres Team of the Season i takie tańsze składy jak najbardziej nadal są w cenie. Ale cóż, jeżeli to ty, jeżeli to ty chcesz, żebym tobie zbudował składzik, to koniecznie tam na dole w komentarzu napisz wiadomość z budżetem, zawodnikami niewymiennymi oraz platformą, na jakiej grasz. No jeżeli nie, przewi-, nie przewinęliście tego początku, to mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, bo to bardzo pomaga w dalszym rozwoju kanału, ponieważ ostatnio no niestety coś się zepsuło i mój kanał niestety leci w dół. Także co? Lecimy. No i standardowo budowę składu zaczynamy od wyboru formacji. W tym przypadku formacja będzie cztery trzy dwa jeden. Niestety nie można ją grać w samym meczu, bo ten składzik nie jest za bardzo przystosowany do gry, do gry w tą formację. No ale mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało, bo jak wiadomo, ona jest nawet spoko. Ostatnio do, do łask graczy, właśnie chciałem powiedzieć wróciło, ale chyba nigdy nie była popularna trzy pięć dwa. W każdym bądź razie trzy pięć dwa naprawdę ostatnio się zrobiło popularne wśród lepszych graczy, wśród graczy, którzy wbijają te lepsze rangi. I może jakiś składzik na, na tą, na tą formację? Nie wiem, dajcie znać w komentarzu. E, no i cóż, na bramce mamy Dawida De Gea i szczerze to nie jest najlepszy bramkarz, ponieważ no kiedy sobie zobaczymy, oj, spacja mi coś się zacięła. E, kiedy zobaczymy sobie na jego overall wynosi tylko osiemdziesiąt cztery, cztery tysiące czterysta końców kosztuje. I wiem, że to jest taki sam overall jak u Mike'a Maignan, z tym, że Mike Maignan ma, jak, ma w sobie coś niesamowitego, co sprawia, że on po prostu jest no niesamowity, ale Dawid De Gea jest po prostu ok bramkarzem, ale z dwójki on i Hugo Lloris w swojej zwykłej swojej wersji postawiłem na Dawida De Gea, ponieważ według mnie jest troszeczkę lepszy niż Francuz. Na prawej obronie mamy Hakimiego i tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że on do, do okresu Team of the Season jeszcze sobie poradzi, ponieważ no, te niesamowite tempo, ogólnie wszystkie kombinacja statystyk sprawia, że ten zawodnik jest jak najbardziej użyteczny i grywalny, w związku z czym myślę, że no, tak jak mówiłem już, no, przed, jeszcze do tych totsów da radę ten tydzień sobie pograć tym zawodnikiem, a potem może już umie-, um-, umieścicie tam jego wersję Team of the Season, bo jak wiadomo te, te totsy najprawdopodobniej w tym roku będą strasznie du-, często trafiane, ze względu na to, że nawet za tą czwartą rangę czy tam za piątą jest paczka z trzema informami, nie, za piątą chyba nie ma. Ale za czwartą rangę jest paczka z trzema informami, w związku z czym, i to będzie z trzema totsami, w związku z czym no, te ceny kart tots będą w tym roku najprawdopodobniej najniższe w historii. Kolejnym zawodnikiem jest Kimpembe. Jeżeli mam stawiać na coś, co, coś pewnego, co będzie grało, to zdecydowanie Kimpembe i Hakimi. E, ich jestem pewien, że oni sobie poradzą, aczkolwiek Dawid De Gea to jest taka jedna wielka zagadka, ponieważ on tutaj jest potrzebny do zgrania. No i mam nadzieję, że jakoś sobie poradzi, bo nie ma żadnych wątpliwości, że Mike Maignan będzie od niego lepszy. Ale postanowiłem teraz nie umieszczać Mike'a Maignan, bo oczywiście pasowałby tutaj do składu. No ale jednak wiecie, wiecie jak jest, że też czasami chce się jakiejś fajnej odmiany. Kolejnym zawodnikiem jest Rafael Varane. Jeżeli chodzi o tego gracza, bardzo go lubiłem używać w poprzednich wersjach FIFA.
W, no był, był po prostu niesamowity. W tym roku coś się w nim zepsuło, nie jest już aż tak O P, ale i tak nadal daje radę, ponieważ no, to, co jest najbardziej u niego odczuwalne, to ta słaba zwinność i równowaga, co niestety często może być dużym problemem dla graczy, którzy nie lubią takich ociężałych zawodników, ale i tak kombinacja statystyk, czyli niesamowita gra w defensywie, fajne tempo i spoko fizyczność sprawia, że ten zawodnik jest jak najbardziej do używania. Do tego ma bardzo fajne linki i się łączy właśnie z swoim dobrym znajomym, dobrym to mało powiedziane, bo jak, jak wiadomo w FIFA dwadzieścia i dwadzieścia jeden ten duet królował, jeżeli chodzi o wybór na środek obrony oraz lewą obronę, ponieważ Ferland Mendy i Rafael Varane to naprawdę są bardzo popularni zawodnicy. Może nie aż tak w tej FIFA, ponieważ według mnie lepszym wyborem na lewą obronę jest chociażby, jest chociażby Hernandez z Milanu, a na środek obrony właśnie Kimpembe, no, który się tutaj znajduje, ale tutaj Rafael Varane jak najbardziej będzie szefem. Do tego Mendy cztery gwiazdki sztuczek, pięć gwiazdek słabszej nogi, bardzo fajne statystyki. Ogólnie no, o, nie ma się co do niego przyczepić do żadnej, tak naprawdę chyba nie ma żadnej wady, tak mi się wydaje. Może mo-, wiadomo, mógłby mieć więcej zwinności, równowagi, więcej wszystkiego, ale i tak jak na to, co on ma i na to, ile kosztuje, jak najbardziej się dobrze spisuje. Nawet nie czuję, jak rymuję. <laughs> Kolejnym zawodnikiem jest Wijnaldum. I to jest taki zawodnik troszeczkę od wszystkiego, ale ktoś jest, kto jest od wszystkiego, to się mówi, że jest do niczego, ale Wijnaldum według mnie do takiego składu nie jest do niczego, ponieważ no, gdy zobaczymy sobie na te statystyki, wszystkie oceny powyżej siedemdziesięciu pięciu i to zdecydowanie robi robotę, ponieważ on potrafi zagrać w ofensywie, w defensywie, ma cztery gwiazdki sztuczek, bardzo fajny dribbling, spoko zwinność i równowagę, dziewięćdziesiąt trzy wytrzymałości, aż siedemdziesiąt osiem przyspieszenia, siedemdziesiąt sześć szybkości biegu. On ogólnie najlepiej by się sprawdził jako boczny S P, to znaczy no cztery jeden dwa jeden dwa jako ten taki boczny wspierający pomocnik, nie jako S P D, bo tutaj będzie formacja raczej cztery dwa trzy jeden, ewentualnie można pokombinować coś innego, ale tutaj Wijnaldum no, nie będzie dobrze aż tak wykorzystywany, ale myślę, że sobie poradzi. Jego partnerem będzie, tylko muszę zobaczyć, kto to będzie, De Jong. Mam, mam, bo mam właśnie podgląd na telefonie, zrobiłem <laughs> zdjęcie ekranu, standardowo tak robię, nie mam screenshota, bo nie mam drugiego monitora, tak bym sobie odpalił i... a zresztą nieważne. I tutaj znajduje się De Jong. I to jest taki bardzo fajny zawodnik, dajecie mu kotwicę, myślę, że to będzie najlepszy styl gry dla niego, ponieważ no, trzeba mu podbić tempo obrony i fizyczność. Wiadomo, te strzały nie będą u niego nigdy dobre, chyba że na karcie Toty, Team of the Season. No i ogólnie bardzo fajny jest to zawodnik, bardzo fajny dribbling, jak na defensywnego pomocnika, osiemdziesiąt osiem zwinności, siedemdziesiąt dziewięć równowagi, dziewięćdziesiąt wytrzymałości. Więc ten środek pola jest naprawdę ma płuca ze stali, ponieważ no obaj powyżej no, dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt trzy wytrzymałości to jest jak najbardziej dobry wynik. No a De Jong oprócz tego ma inne fajne umiejętności. Kolejnym zawodnikiem jest Memphis Depay. Tym razem w swojej podstawowej, nie, nie podstawowej, tym razem w wersji swojej Inform, ponieważ umieściłem to, tą jego wersję, gdyż ponieważ ona jest po prostu spoko. osiemdziesiąt trzy tempo, osiemdziesiąt cztery strzałów, osiemdziesiąt cztery podań, osiemdziesiąt pięć driblingu, pięć gwiazdek sztuczek. Wiem, że to może nie, dla niektórych nie będzie najlepszy wybór, on tutaj będzie grał jako środkowy pomocnik ofensywny, I dla niego można dać katalizator myśliwy, motorniczy, ponieważ no niestety Memphis Depay został mocno pokrzywdzony przez E A, dostał downgrade względem poprzedniego roku. I to osiemdziesiąt jeden zwinności, osiemdziesiąt dwa równowagi nie robi roboty. E, nie robi wrażenia, ponieważ no, kiedy zobaczymy sobie, na, porównamy sobie innych zawodników, którzy grają na tej pozycji, czyli środkowego pomocnika ofensywnego, to tam jak najbardziej może się przydać właśnie ta niesamowita zwinność, ale no, Memphis niestety nie ma tej zwinności. A zatem ma pięć gwiazdek sztuczek i, i to jest Memphis, wiadomo, ja bardzo lubię tego zawodnika. Kolejnym graczem jest Ousmane Dembele. Jeżeli chodzi o tego gracza, nie ma żadnych wątpliwości, że on sobie poradzi. Już teraz bardziej jest wykorzystywany jako super zmiennik. Nawet w swojej wersji tej, mm, jaka to jest wersja, ta <laughs> dziewięćdziesiąt cztery na, na napadzie, jest czasami używany jako super zmiennik w tych dużo lepszych składach, ponieważ no nie ma co ukrywać, że on w swojej zwykłej podstawowej, na swojej zwykłej podstawowej karcie nie ma już aż tak co zaoferować. Wiadomo, jest niesamowite tempo, bardzo fajne strzały i podania jak na skrzydłowego i bardzo fajny dribbling, pięć na pięć gwiazdek. Z tym, że no coś w nim jednak, coś w nim jednak nie gra, bo znaczy wiadomo, to jest niesamowity zawodnik, no ale coś w nim nie gra w ten sposób, że mm, jest po prostu już powoli takim zawodnikiem, który gaśnie i zachowuje się dzie-, jak dziecko we mgle, bo przy tak napakowanych składach ogólnie żaden z tych zawodników może, no dobra, Hakimi, Kimpembe oraz Varane i Mendy, te, czyli ta obrona, nie licząc bramkarza, jak najbardziej sobie poradzi, oraz De Jong. No i dalej ciężko jest powiedzieć, jak to będą, jak ci zawodnicy będą się spisywali. I kolejnym zawodnikiem jest Danjuma, czyli według mnie najlepszy chyba, e, skrzydłowy z, w La Liga, bo nie ma za bardzo alternatywy dla niego. Bo jest wiadomo Ansu Fati, jest Bryan Gil, tylko że to nie są tacy, tak fajni zawodnicy jak on, ponieważ zobaczcie na te statystyki: dziewięćdziesiąt jeden zwinności, osiemdziesiąt cztery równowagi, dziewięćdziesiąt pięć przyspieszenia, dziewięćdziesiąt jeden szybkości biegu, osiemdziesiąt sześć wykończenia i dziewięćdziesiąt dwa siły strzału, do tego dziewięćdziesiąt jeden wytrzymałości, osiemdziesiąt cztery siły. To naprawdę są bardzo, bardzo fajne statystyki. Szkoda, że nie będzie się upgrade'ował na tej karcie, bo jak wiadomo, B P R zaszedł dosyć daleko. I gdyby ta karta szła tak jak w poprzednich latach, czyli że od początku, tak jak w październiku zostaną wydane, czy tam we wrześniu zostaną wydane karty Road to the Final, no to te karty się upgrade'ują i on miałby już pewnie z dziewięćdziesiąt dwa punkty overalla. No dobra, przesadziłem, może dziewięćdziesiąt punktów overalla. No ale no, nie ma co narzekać, bo i tak karta wygląda bardzo fajnie i przede wszystkim nie jest aż taka droga. Na napadzie mamy Moralesa. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, no to jest naprawdę spoko, spoko gracz. Przede wszystkim trzydzieści sześć tysięcy trzeba za niego zapłacić, a, a dostajemy zawodnika, który ma dziewięćdziesiąt jeden tempa, dziewięćdziesiąt strzałów i dziewięćdziesiąt driblingu. To są naprawdę przekozackie statystyki, które jak najbardziej robią robotę. Kiedy zobaczymy sobie na to szczegółowo, to przede wszystkim to, co się rzuca, rzuca w oczy, to dziewięćdziesiąt dwa z-, e, wy-, e, wykończenia, dziewięćdziesiąt siły strzału, osiemdziesiąt osiem wytrzymałości, osiemdziesiąt osiem równowagi. To jest naprawdę bardzo fajne, ponieważ nie jest to zbyt drogi zawodnik, a jak najbardziej jest użyteczny. Jeżeli chodzi o samą formację w grze, to ja najbardziej polecam Wam używać cztery dwa trzy jeden i to będzie jedyna sensowna formacja tego zespołu, ze względu na to, że mamy Memphisa Depaya. E, ponieważ no, nie ma co ukrywać, że Memphis Depay tylko i wyłącznie na S P O, na innych pozycjach się raczej nie odnajdzie. I Morales na napadzie, Danjuma z Dembele na skrzydłach. No i cóż, na dzisiaj to było tyle, tak mi się wydaje. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.